Od dzisiaj to będzie twoja ulubiona zapiekanka ziemniaczana. Można powiedzieć, że to taki ratatouille po polsku. Z ziemniaków, boczku i cebuli. Na początek potrzebujemy obrane ziemniaki. Kroimy je w równe plastry. Potrzebujemy ich dość sporo. Do tego boczek pocięty w takie kawałki jak ziemniaki oraz cebula. Teraz potrzebujemy formę, którą dokładnie smarujemy masłem. Układamy teraz słupki ziemniak, boczek, ziemniak, cebula, ziemniak. Wykładamy formę i na jedną godzinę do piekarnika 180 stopni. W międzyczasie robimy pomidorowy beszamel. Roztapiamy masło, do tego mąka i gdy straci surowość, dolewamy mleka. Gdy zgęstnieje, dodajemy koncentrat pomidorowy, do tego pieprz, sól i jeszcze tymianek. Wszystko mieszamy, wyciągamy nasze ziemniaki i wszystko zalewamy beszamelem. Gdy pozbędziemy się pęcherzy, zasypujemy to serem żółtym i jeszcze na 25 minut do piekarnika na 180 stopni. Po tym czasie wszystko powinno nam pięknie stężeć i po rozcięciu nie powinno się jakoś bardzo rozpadać. Nie zapomnij zaobserwować po więcej zabójczo pysznych przepisów.